Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie na kanale EatMyDust Thanatos z tej strony i jedziemy dzisiaj z kontynuacją naszej serii z God of War 4 na PC-ty. No i co, czeka nas dzisiaj przeprawa na drugi brzeg. Z tego co tam widzę, to chyba stoi tam kolejny smok. No więc co, czeka nas kolejna bitka. My niby nie mamy tam misji pobocznej, ale powiem wam, że ja muszę to sprawdzić dzisiaj, nie? Ja wiem, że trochę odbiegamy od wątku fabularnego, bo plan był taki.
Ojcze, dlaczego bogowie tak nas nękają?
Bo taka już ich natura.
No niech powie.
Ale mają taką moc. Wydawałoby się, że przynajmniej niektórzy będą pomagać ludziom.
A jednak wolą dalej szerzyć nieszczęście. Takie życie, chłopcze.
Tutaj dużo enemy. No, więc kontynuując wątek, mieliśmy dzisiaj zrobić fabułę, no ale ja muszę tam wejść. <laughs> No muszę po prostu, no nic z tym nie zrobię.
Nie wierzę, że Odyn i Freya byli razem.
Albo opowiem ci tę historię później.
Opowiesz później, bo tutaj czeka nas sroga bitka.
Słyszysz to?
Dobra, ja tu widzę jakichś potężnych enemy na czwartym poziomie, którzy chcą dostać stopora. Ewidentnie. Zanim tu dojdą, to o. Łe. A, ładnie to tak na plecy.
Odczep się od niego!
Dobra, chodź tutaj. Łe. Dobra, ja muszę topór w rękę wziąć. Ja chcę tu robić czaderskie ataki, a ja nie mogę, bo ja nie mam topora tutaj. Hop, hop.
O, aż mną zatrzęsło!
No mną też. Mimirze. Poszedł. Ale on tutaj błysnął. No, powiem wam tak, moi drodzy, będziemy musieli pomyśleć nad zwiększeniem naszego DPS-u. Bo, uj, oj, oj, oj. Ło, w ostatniej chwili. Gdzie tutaj z tymi mieczywkami? Ogniste pomioty. Dobra. Atreus tam leży, ale widzę, że nie potrzebuje na razie pomocy. Prędzej to my jej potrzebujemy. Gdzie tu na mnie? Ja to nigdy nie wiem, co Atreus krzyczy. Ładnie to tak. Zaraz nam drugi w plecy wjedzie. Dobra, git. Nigdy nie wiem, co on tam wrzeszczy przed tymi strzałami.
Chyba zaczynam chwytać.
No, ta walka dość opornie, nie podoba mi się. Będziemy tutaj musieli zainteresować się wymianą chyba sprzętu na większy DPS. Większy DPS.
Ej, zaczekaj!
No moment, Atreus. Tu mamy sznurek. Pociągnijmy go i zobaczymy, co się stanie. To jest najlepsza metoda na sprawdzanie wszystkiego tutaj. Potem zazwyczaj żałuję. O!
Tak!
Coś otworzyliśmy, ale co, to nie mam pojęcia. A, nie mogę zabrać toporu. Głupi ja. Jeszcze raz. Okej. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych enemy po drodze, bo byłaby kaszana. Dobra. Skoro sznurek ciągnie tam, to my pewnie musimy wejść tutaj. Tak mi się wydaje, przynajmniej tak by było logicznie. A co on pociągnął tutaj? Ej, słyszycie, jak ten smok wrzeszczy? Oj, moja ciekawość kiedyś doprowadzi mnie w złe miejsce. Mam nadzieję, że przynajmniej nie w dzisiejszym odcinku. O nie. Dobra, wiecie co, widzowie, ja tego unikam na razie jak ognia, bo ja wiem, pamiętacie, jak wyciągamy z dziury te potwory? To ja nie chcę ich dzisiaj wyciągać. Wrócimy tutaj do tego miejsca, ja to zostawiam. Tylko fascynuje mnie to, po co my wyciągaliśmy ten sznurek tam. Może któraś z tych bram była po prostu zamknięta. Nie chce mi się tego sprawdzać. Weź to rozwal. I co tu mamy?
Zatrzymajmy to.
Nowy zestaw artefaktów? Coś tu jest? A, okej. Chodź, na gołe pięści, bo nie mam młotka. Łe? Easy. Jeszcze się zaraz okaże, że moje pięści robią więcej DPS-u niż ten młotek. Dobra, co my tu mamy? Sreberko. Wiem, że moi drodzy, troszeczkę tak się może nie wstrzymuję, ale chcę tu wszystko. No znacie mnie. Już mam nadzieję, że niektórzy tutaj wytrwali wyjadacze, którzy śledzą serię od początku, wiedzą, że ja muszę wszystko sprawdzić. Co to jest? Ja cię kręcę.
Tak, to smok. On też jest na łańcuchu? Tam coś jest.
O, jest na łańcuchu. Super. To znaczy, że nigdzie nie pójdzie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nigdzie się nie zagrzebuj.
Spróbuj tego!
Bo... Łajajajajaj, co to była za animacja? No, coraz to nowsze smaczki poznajemy tej gry. O, a tymczasem beczki. Zobaczmy ten pomost jeszcze. Shiftem się biega. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, jeden strzał. Easy peasy. Tam widzę, że chyba nie wejdziemy, bo łańcuch już jest.
Dobra, a tu jest znajdźka. No to szybko ją zbieramy. Pewnie kolejny artefakt.
A, razi!
Tak. Co to w ogóle jest? Rogi jakieś. 2 z 6. Ja już widzę, jak ja to będę zbierał poza odcinkami. Dobra, idziemy tam zobaczyć, co z tym smokiem. O Jezu, to jest bardzo podobny smok do tego, z którym walczyliśmy. I to już mi się nie podoba. Weź to przeczytaj.
Tu, chłopcze!
Tak jest!
Chłopcze.
Kolejny znacznik.
Już wiem, dlaczego te wszystkie memy są w necie a propos tej gry, że jest na przykład, widziałem filmik, że zliczyli wszystkie razy, ile Kratos po angielsku mówi boy. No to nasz właśnie odpowiednik chłopcze, tak? No trochę tego jest. Zauważyliście, że on nigdy się do niego po imieniu nie zwraca?
Uważaj na ognisty dech.
Przecież uważam, chłopcze!
Chłopcze. O cię panie, ale dobra, to nie jest stały strumień tego zionięcia. Dobra. Trzeba znaleźć jakąś drogę. Szybko. To jest chyba naj... O Jezu.
Uważaj!
Ja ci dam. Cofniemy się, bo ja nie chcę tam wejść w te lasery. Chodź, Jutek, wejdź sobie w lasery. Zobaczcie, jak jest fajnie. A nie wejdziesz, bo giniesz od strzału. A ktoś tam chyba wlazł w ogóle. Ta, patrzcie, smaży się. <laughs> Dobrze, piecze się. Ale go przypiekło. Skrócimy jego męki.
Mogę bardziej ci pomagać.
Dobra, masz.
Daj znać.
Poczekajcie, bo to jest chyba takie okienko czasowe, że my mamy na przebiegnięcie. Teraz razi prąd, teraz mamy. Dobra, to tutaj. Ajajajajaj, z problemami. Nie, jeszcze nie. Teraz? O Jezu, jeszcze miotają w nas. Dobra, jesteśmy.
Smok na łańcuchu.
Pod niego wejdziemy.
Chyba mnie diabeła.
Dobra, git.
Pomożemy mu?
Tam jest jakiś mag.
Ten smok jest niebezpieczny.
Wiem, ale wydaje się smutny.
Po ostatnich odcinkach nie wiem, czy chcę pomagać smokom. Nawet jak wyglądają, że są smutne. Ojej. No jakby chciał mnie zabić, to już by to zrobił. By mi zionął prosto w łeb. Albo nie robi tego, bo nie chce sam sobie krzywdy zrobić. Co tutaj mamy? Kruka.
A to nie jest kruk. O Jezu, co to były za tekstury przed chwilą? Coś się nie wczytało chyba. Dawajcie finisherem. Nie ma to tamto. Dobra, co ja teraz muszę zrobić? Mamy mu pomóc, tak? Ale jak ja tam wyjdę... Nie no, nie wiem, czy on będzie zionął, czy nie. Dobra, idziemy tędy, bo to jest najbliżej. O Jezu, o Jezu. Nie, ale... Oj, oj, oj. O nie, dokładnie te same animacje.
Uważaj!
Musimy uważać, żeby nie wejść w te placki. Pamiętacie? Jak raziły nas prądem, jak walczyliśmy z tamtym smokiem? Nie ma regeneracji. Dlaczego my mamy takie low HP? Nie, nie, nie chcę ginąć po raz pierwszy. Co to jest? Jakieś runy dziwne. Dobra, ja muszę się cofnąć i się zastanowić, co... Nie, nie, nie. Życie, szybko. Dobra. O cię panie. Byliśmy na krawędzi, ale wiecie co? Ja nie patrzyłem w ogóle na pasek zdrowia i w pewnym momencie mówię, dlaczego mi się ekran na <laughs> czerwono świeci? Coś tu jest nie tak. Dobra, czy my chcemy tam wrócić? No musimy chyba. Tam coś była jakaś dziwna runa. Może da się to rozwalić, tak. Dobra, zniszczyliśmy to. Hop, jeszcze raz.
Smoczy ołtarz.
Dobrze, udało się.
Mama opowiadała o trzech uwięzionych smokach w Midgardzie. Ołtarz ma z tym związek.
Na cokole widziałem trzy runy.
Znajdźmy jeszcze dwie i uwolnijmy go.
Nie no proszę.
To nie nasza sprawa.
Wiem, ale mama by tylko chciała. Powinniśmy to zrobić.
Nie ulegaj emocjom. Wrogowie nie zawahają się użyć ich przeciwko tobie.
Tak jest.
Moi drodzy, ja tutaj muszę zrobić chwilę przerwy i zaraz do was wracam. No dobrze, to jesteśmy z powrotem, bo Thanatos, dobry wujek, musiał sobie kichnąć. A wolę oszczędzać wasze uszy. Lepiej, żebyście mnie słyszeli. Dobra, jedziemy dalej, szybciutko. Bo odcinek trwa.
Skup się!
Oj, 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 znowu. A, ja zapomniałem już, że my mamy tak mało HP, dobra. Musimy to bardzo ostrożnie rozegrać. Mam nadzieję, że tu jego te kulki nie dolecą.
Nowy okaz do kolekcji.
3 z 6. O Jezu, odejdźcie ode mnie. Ja nie mogę się z wami teraz bić, bo jestem na low. A ten stoi i się patrzy.
Nie, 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 nie. Dobrze, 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 dobrze. O, już widzę tam zielone. Zielone. Szybko po zielone. Szybko. Raz, bierz to. Dwa, bierz to. Skocz. Matko Boska, chcę ci pomóc, durny smoku, ty. Teraz tu. Szybko trzeba znaleźć te kamyki.
Nie ma zbyt wielu grobów. Musiała być mała.
Nie wiem, Atreus coś do mnie gada, ale ja nic nie słyszę. Jest!
Uwaga z tyłu!
No nie wierzę w to, zaraz zginiemy.
Złapałem wroga!
Dobra. Szybko działamy.
Mówiłeś, że niszczenie pozostałych jest zbyt ryzykowne.
Tego chciałaby twoja matka. Nie ciesz się, chłopcze. Jeśli smok zaatakuje, będziemy musieli go zabić.
A, racja. Będę gotów.
Dobra.
Zobaczymy.
Czy jeszcze jeden nam został tutaj totem gdzieś? Nie wiem, powiem wam tak, widzowie, ja tak biegam po omacku. Artefakt. Biegam tak po omacku, że naprawdę, żeby tylko nie stracić życia, bo powiem wam, boli ten smok. Boli strasznie. Musimy znaleźć jeszcze jedno miejsce na ten. O, zobaczcie, co ja widzę. Od razu za pamięci. Pieczęci, to znaczy, że gdzieś tu jest skrzynka. Ci się modlą do kawałka głazu. Jak ci ludzie mają przeżyć?
I nie wstawaj!
I nie wstawaj, dokładnie.
Chyba ta osada była jednak duża.
Już nie jest.
Już widzę tam na górze jednego. Przyjmuj topór. Jeszcze gdzieś? Gdzieś widziałem kulę lecącą. Skąd ona poszła? Tam, stamtąd. Co za łajza. Dobra. O, i tu chyba mamy ten łańcuch, co sprowadzał nas na dół. Tak, tu będzie pomost. Dokładnie, tak myślałem. Nie schodź, nie schodź, tylko zrzucić miałeś. Dobra. Co my musimy tutaj teraz zrobić? No szukamy tego jednego spotu. <gasps> Jezu! Matko Boska, wychodzą z ciemności, straszą mnie. Ja nie mam nerwów do horrorów.
Co my tu mamy? Srebro, niemiękka stal. Fragment łuski węża światów. Dobra. Dalej. Co my tu mamy dalej? Tu jest na pewno punkt 1. Pieczęci. Tutaj otworzymy sobie tą bramkę. O, jest skrzynia, super. To jeszcze brakuje nam jednego spotu do niej bodajże. Tak, literki N. Ale to za chwilę jej poszukamy. A, tu już byliśmy, tam schodziliśmy na dół, tu jest dobra. Czyli musimy w tamtą stronę iść. Hop, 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 hop. I tu na dół. No bo gdzieś tutaj musi być, bo tam chyba wszystko sprawdziliśmy, ale nie mam zielonego pojęcia. Tu sobie odblokujemy przejście, przeskok chyba, tak. Tu na dole nic nie ma. O Jezu kochany, tu jakieś gnioty.
Wrogowie przed nami.
No tak, super. To co powiesz na to? Czerwone, czerwone, czerwone. Niedobrze. Nie ma regeneracji. Nie ma takiego bicia też. Musimy szybko jednego sprzątnąć.
Uwaga, ojcze!
Dobra, śpi. Jeszcze jeden. Dobra, nie jest tak ciężko. Git, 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 git. Nie wiem, czy bardziej nam się by nie opłacało go na pięści bić. Chociażby mu stuny wchodziły. Dobrze, widzicie? Git. Udało się. Brawo my. Życie, życie, życie. Super. Dobra, teraz tak, zastanówmy się, bo tu jest jakaś bramka.
Chłopcze, tutaj.
Dobrze.
O. Już mamy dwucyfrówkę, wy tego nie widzicie, to jest 11 z 51.
Ciekawe.
I to tyle, co powiedział, tak? Ciekawe? Okej. Fantastycznie.
Mam jedną.
O, patrzcie, nie, dobra. A to są do otworzenia tych drzwi, a... O nie, tutaj jest zablokowane. O, tam jest totem. Aha, już widzę, do czego doprowadzi. Czyli generalnie będziemy musieli wejść, bo tu się nie da, do środka tego czegoś. <laughs> Nie, patrzcie, jeden krasnolud nie ma głowy. Czyli będziemy musieli wejść do środka. Dobra, to zanim wejdziemy do środka, to ja się wrócę po tą jedną runę, bo musimy ją znaleźć, bo ja sobie nie dam spokoju, dopóki jej nie znajdę. Na pewno w środku wątpię, żeby była, bo ona musi być gdzieś tutaj. To musimy ją znaleźć. Przyglądamy się uważnie. O, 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 o. Jest! Tak mi się wydawało, że właśnie coś widziałem. Nie runy, tylko pieczęci. Przepraszam, wprowadzam was w błąd. No i co to będzie teraz? I wchodzimy przez te żelazne wrota, co tam są. No, co mi dacie? Czyli miodek mamy 1 z 3, czyli to dopiero początek. No ale dobra, nie gardzimy, nie gardzimy. Im więcej, tym lepiej. Ciekawe, ile docelowo w ogóle będziemy mieli. Dobra, czyli tak, tu są runy. Ja muszę znaleźć jakieś podpowiedzi. A, okej, tu są dwie i tu dwóch brakuje, czyli musimy znaleźć drugą jeszcze.
I kolejną. Teraz to będzie łatwizna.
O, właśnie. Randomowy rzucik, bo chciałem rozwalić skrzyneczkę, no ale wyszło jak wyszło. Zacnie dla nas. Czyli tak. Musimy zrobić tak, że tu będzie F. Chyba. Nie. Nie działa. A, okej, czyli musimy najpierw ustawić, tylko poczekajcie. Jak to się wyrwało w ogóle? To wygląda, że nie ma narożnika. Czyli to poszło zwykłe F. Nie.
Ha?
Jak to było ustawione? Dobra, najpierw zobaczmy na tym. Będzie prościej, tak. To nie to. No, trawżeż to. Jest jedna.
Jest!
Jest druga. Okej. Dwie belki się wysunęły. I teraz mamy fragment taki i to jest N. Staram się to tak dopasować mniej więcej, ale widzę, że te kształty nie mają chyba znaczenia, więc będziemy musieli kombinować. N na dole nie było, z tego co pamiętam, więc obstawiam, że to będzie to.
To jest tam napisane.
No.
Trua, to znaczy wierzyć albo ufać. Więc nadal ufali swemu królowi, mimo tego, że tylu posłał na śmierć?
To przecież rozkaz. Ufać władcy pomimo wszystko.
No dobra, to wchodzimy sobie do środka. Już słyszę jakieś jęki. O Jezu, tarczownicy.
Powalę go!
Proszę, tarczownicy też mają tą samą animację, co generalnie chłopy. Oj! Dobrze, Atreus. Dobrze, że inwestujemy te punkty w tego Atreusa, bo on pomaga opór. Weź go. Sparaliżuj jeszcze. Git. A, zobaczcie, mogliśmy im to na głowę zrzucić.
Byli dość słabi.
Dobra. <gasps> Jezu. Do mnie, mój toporze.
Uważaj!
Nie ma regenerowania się.
A ma!
Ten się zregenerował cały. Co za chłop. I tak przedłużasz tylko swoje męki. Czy do was to nie dociera? Dobra, coś tu mamy do podniesienia. Chyba tak.
O, niezłe.
Proszę, my już mamy 5 z 6 tych rogów, co tutaj są rozsiane na tej, nazwijmy to pseudo-minimapce. Szybko, dość łatwo. O, proszę. O, proszę. Tutaj różne ciekawostki nas czekają. Dobra, ty wybuchaj. A ty przyjmuj topór.
Rany.
O, proszę, jaki unik zrobił.
Rozejrzyj się tylko.
Ruiny.
No tak, ale to dzieło krasnoluda. Za jego rządów musiało robić wrażenie.
No jaram się, jaram dziełem krasnoludów. Tylko co dalej? No dobra, no to chyba musimy sobie pozwiedzać jeszcze, bo to nie będzie takie proste zadanie. O nie, zobaczcie. Jesteśmy już to tak szybko? Ja myślałem, że coś tu będzie. Dobra, wiecie co? Ja chcę wyjść tutaj na razie z tego pola rażenia tych właśnie tych kulek. Nie. Tak myślałem. Ty się nie regeneruj, tylko leż.
Bij go!
Dobra, teraz trzeba zniszczyć tylko ten posąg.
To ostatni. Teraz pewnie się przekonamy, czy smoki znają wdzięczność.
Oj, ja coś czuję, że chyba będzie ciężko. A ja nie wiem, widzowie, czy jestem przygotowany na to, ale nie chcę was zostawiać z tak zwanym suspensem, nie? Najwyżej zrobimy... Nie. Dłuższy odcinek. Dobra, idziemy. To nie brazylijska telenowela, żebyście nie znali zakończenia odcinka. Podbiegnijmy do niego i zobaczmy, co się stanie. Dobra, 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 już, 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 już. Żebym ja tego Andrzej nie żałował, nie, bo... Ich...
Nie zjadaj nas. Nie zjadaj nas.
Chłopcze, przygotuj się!
Ha. Nie ma za co!
No dobra, dostaliśmy rzadkie zaklęcie. O Jezu, się przestraszyłem. Nie wiem, dzisiaj straszą mnie w tym odcinku. Gdzie on poleciał? Nie mam pojęcia. Jestem ciekawy, czy by nas tak zostawił, gdyby wiedział, że załatwiliśmy jego braciszka tam na górze. Ale cii, nic mu nie mówcie. Dobra, moi drodzy, plan jest taki. Uwolniliśmy smoka. Dobrze, że się nie chciał bić. W następnym odcinku ja coś czuję, że jeszcze zobaczymy te ruiny, bo wydawało mi się, że tam widziałem jeszcze ścieżkę jakąś. A nie chcę tak zostawiać tej lokacji. Wiem, wiem, odchodzimy od fabuły, ale no, eksplorator mi się załączył. Więc tak, to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, żebyście, mam nadzieję, że odcinek z uwalniania smoków wam się podobał. Jeśli tak, to łapka i subek. I widzimy się w następnym. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia. Yo!